Skull and Bones, szef Ubisoftu twierdzi, że to gra cztery razy A. Co? Teraz ja muszę to przeczytać, bo to jest niesamowite. To się chyba mi śni. Nie no, czekaj. W C D Action... No nie no, chyba się nie pomylili, nie? cztery razy A tutaj widzę, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Skull and Bones, szef Ubisoftu twierdzi, że to gra poczwórnie A. Yves Guillemot broni modelu finansowego Skull and Bones, mówiąc, że to bardzo dopracowana i duża gra. Ale to nie jest gra, to jest gra! <laughs> cztery, gra przez cztery A. Moi drodzy, statek zwany Skull and Bones dokładnie za tydzień przybije do portu i obdarzy nas skarbami, jakich do tej pory nie widzieliśmy. A przynajmniej tak widzi to szef Ubisoftu. Francuska firma w końcu zapowiedziała sporo wa- zawartości w ciągu roku od premiery. Choć według niektórych graczy uczestniczących w beta testach sama podstawa gry jest już niestety kiepska. No, moi drodzy, ja przetestowałem sobie jeszcze w pierwszych testach, nie w tych, które teraz właśnie wyruszyły. Nie wiem, czy trwają w tym momencie, kiedy to nagrywam. Natomiast widziałem kilku streamerów, którzy właśnie grają. Sam nawet dostałem jakieś tam zaproszenie do, do, do testów e, znowu, e, ale nie miałem czasu i chęci, bo, bo Intel Extreme Masters, więc nie wiem, e, co pokazali, czy Endgame pokazali w tym momencie, no ale no sama gra to nie zachęcała mnie do tego, żeby od razu usiąść przy niej i grać kilka godzin przynajmniej jednego dnia. Bardziej optymistyczny był za to wspomniany Guillemot podczas sesji Q and A dotyczącej trzeciego kwartału roku podatkowego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wtedy to jeden z pytających chciał się dowiedzieć, czy cena na poziomie siedemdziesięciu dolarów nie sprawi, że baza graczy będzie mniejsza. Zasugerował także, że model free to play mógłby lepiej pasować do gry typu live service. Szef Ubisoftu odpowiedział e, mu następująco. Zobaczysz, że Skull and Bones to pełnoprawna gra. Jest bardzo duża i czujemy, że gracze zrozumieją, jak ogromna i wykończona jest ta produkcja. To pełne potrójne, nie, to poczwórne A, które dowiezie na dłuższą metę. Cóż, jeśli liczyć ilość przepalonej gotówki na samą produkcję oraz siedmiokrotne przekładanie premiery, to z pewnością można nazwać Skull and Bones grą wysokobudżetową. Już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym koszta związane z grą miały oscylować w granicach stu dwudziestu. Wiecie, co można wyprodukować za sto dwadzieścia milionów dolarów? sześćdziesiąt kolejnych części gry Level Unknown Battleground, Level Unknown Backrooms od Wojtka Goli. Dokładnie.
Dokładnie. I będziecie mieli do końca życia co roku dwie, to jeszcze przez najbliższe trzydzieści lat byście mieli co roku dwa nowe level unknown backroomsy. A było to trzy lata temu, pamiętajcie. Czyli myślę, że spokojnie do dwustu mogli dobić, bo wszystkie koszta zwiększyły się, dodatkowo marketing, dystrybucja, masturbacja, wszystko naraz. Dobra. Od tamtego czasu debiut kilkakrotnie przekładano, co wiązało się z kosztami na marketing, aby rozbudzić ponowne zainteresowanie produkcją, o czym wspomniałem przed chwilą. Nie wspominając już o wypłatach dla pracowników od jedenastu lat, kiedy to rozpoczęto, nad dodatkiem do Assassin's Creed Black Flag, z którego zrodził się Skull and Bones. Oczywiście też nie było to tyle samo pracowników od samego e, projektu do teraz. Co jeszcze zabawniejsze, podobno część z nich pracuje nad remake'iem czwartego Asasyna. I tak historia w ciekawy sposób zatoczyła koła. Dobra, moi drodzy, to mi się... Miałem się szygać, co jak ja słyszę, że robią znowu remake'i jakichś gier, które w sumie nie wyszły tak dawno temu. Znaczy, no dobra, dziesięć lat czy ile, ale ta gra jest nadal normalnie grywalna. Ona nie ma proje... Ja, wiecie, czemu się robiło remake'i? Remake'i się robiło z powodu tego, że na przykład dana gra w ogóle nie była przystosowana do... E, znaczy remake'i bądź remastery. Nie była przystosowana na przykład do mm, danego systemu, bo powstała kiedyś dawno na jakichś DOSach albo na jakichś innych Windowsach pierwszych, Linuxach i dzisiejsze systemy sobie z tym nie radzą. Nie da się odpalić. Dlatego wzięli te gry niektóre albo zremasterowali, dali im lepsze rozdzielczości, dostosowali to do tych standardów, które są teraz, albo wzięli całkowicie od nowa, zaczęli robić. A teraz robią Black Flagi po dziesięciu latach remake'u, chcą remake'ować. Wzięli tą grę w ogóle, ona jeden... Ile ona była robiona? Niby dziesięć lat temu, jedenaście już zaczęto myśleć o robieniu tej gry. Jak sobie zobaczycie gameplay z tej gry, nigdy w życiu nie powiecie, że ta gra tyle lat była robiona. Ona, może to było trochę tak, jak z Cyberpunkiem, że jak ogłosili to tamte, kiedy to dziesięć lat temu czy ile, to po, to nie znaczy, że zaczęli robić tą grę. Po prostu wpadł taki pomysł, zarejestrowali nazwę, coś tam, coś tam, wiecie, dużo było ciszy, dużo było przestoju i może później po jakimś czasie zaczęli robić. Skull and Bones. I kiedy jest ta premiera w końcu Skull and Bonesów? W piątek. Dobra, ja wam powiem wprost. Eee, Skull and Bones wygląda mi na grę, która straci zainteresowanie. Niektórzy by powiedzieli w miesiąc od premiery. Uwaga, ja wam powiem. Moim zdaniem to będzie tydzień, dwa. To jest, wszystko na to wskazuje, że to tak się może skończyć. Niestety, ale ja grałem w tą grę. To nie jest tak, że mi się wydaje, bo nie wiem, bo nie widziałem. Tylko graliśmy w tą grę wiele godzin. Mogliście sami zagrać w testach albo oglądać u innych. No, Nie ma ona znamion gry wieloletniej, w sensie wieloletniej, że będziesz zainteresowany nią przez wiele lat. Ona nie ma takich znamion Sea of Thieves moim zdaniem. No Sea of Thieves jest jedyną aktualnie grą na rynku, która od lat cieszy się zainteresowaniem. Niestety w statystyki nie wchodziłem nigdzie, bo to jest z Game Passa przede wszystkim ludzie na tym grają, więc nie mam pojęcia, jakie są statystyki Sea of Thieves. No ale jest rozwijana cały czas i są ładowane w nią pieniądze, co oznacza, że gra, no chyba jest grana ciągle. A, no czemu to musi być jak Sea of Thieves? Yy, no ta gra nie będzie Sea of Thievesem, ponieważ Sea of Thieves to jest takie arcade'owe podejście bez, e, bez rozwoju takiego M M O-sowego. W Sea of Thieves każdy ma w teorii dostęp do tych samych jachtów i tam się liczy umiejętności, które zdobyłeś jak doświadczenie, czyli po prostu wiesz, co masz robić, w jaki sposób i tak dalej. Ta gra jest M M O-sem, to jest M M O. Mówię o Skull and Bones. Skull and Bones ma elementy po prostu M M O gry. Są poziomy, są paski expa, wbijasz, e, tworzenie później itemów, rozwijanie statku, ulepszanie go, wkładanie nowych dział. Statek jest tutaj twoją postacią, którą maksujesz, a nie, a nie ty jako pirat. Tak przynajmniej ja to widzę. No nie wiem, co piszą w komentarzu. Jest ogromna, wykończona produkcja. No nie, no jaka kurwa produkcja ukończona? Co oni gadają w ogóle? W sensie, to na pewno nie jest totalne gówno, bo to też, żeby ktoś nie zrozumiał. Jak ja, jak ludzie słyszą, że, że jest narzekanie na grę i mówisz, nie no, ja tej grze to nie wiem, ona jest taka sześć na dziesięć albo pięć na dziesięć, to ludzie nie słyszą tego. Oni słyszą, że ty narzekasz, czyli dajesz jej zero na dziesięć. Nie możesz. Musisz albo ocenić ją dziesięć na dziesięć, albo nie oceniać. Ale tak sobie myślę, ta gra może by miała lepszy odbiór, gdyby ona była grą jednoosobową. Single player, serio. Bo patrzcie, jak ta gra jest multiplayer, jest tam live serwisem, jak oni to nazywają, to jak nie będzie graczy, to albo <laughs> wyłączą serwery, albo będziesz grał na pustych serwerach. No i musisz mieć dostęp do internetu. A jakby zrobili z tego singla z jakąś fabułką i tak dalej, kurde, to może by ludzie se grali po prostu tak o w singlu. Tylko chyba na singlu się nie zarabia tyle, co na multikach, nie? No przecież, przecież na singlu nie opłaca się robić gier singleplayerowych, bo przecież tylko raz za nią płacisz i tyle. To po co? To lepiej zrobić grę, że można będzie dawać w niej różne mikropłatności, dodatki, D L C i, płat- i wątki fabularne za paywallem. No, to też jest ciekawe.